Mało brakowało, a zamiast znacznego zwycięstwa zrobiłaby się znaczna sensacja. Seniorzy krośnieńskiej piłkarskiej Tęczy wygrali z Iskrą Małomice 4-3. Kibiców zaskoczył jednak przebieg spotkania, gdy z prowadzenia 4-1 dla gospodarzy nagle zrobiło się 4-3. W najbliższą sobotę, 2 listopada, kibiców z gminy Krosno Odrzańskie czeka piłkarskie święto. Zespół Trampa Karpia Osiecznica podejmować będzie Tęczę Krosno Odrzańskie. Zwycięzca zgarnie cenne 3 punkty, ale przede wszystkim zapewni sobie miano najlepszej drużyny w gminie Krosno Odrzańskie. Początek sobotniego meczu o godzinie 13.